Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swojego ramienia. Rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Anna zabrała ze sobą efę mąki, cielca i bukłak wina. I poszła Bogu podziękować. Wyobraź sobie, że przychodzisz na mszę i przynosisz kilo mąki, trochę wołowiny i flaszkę wina. I dajesz to Bogu. Tak ludzie rozumowali te kilka tysięcy lat temu. Takie rzeczy Bogu dawali. I niesamowite jest to, że Bóg to przyjmował. Twoje kilo mąki biorę, twoje jajka, proszę bardzo. Zobaczcie, Bóg tego nie potrzebuje, na co mu... Ale On to bierze. To jest tak, jak małe dzieci robią nam laurki kochanemu dziadkowi, kochanej babci, wiecie, tam te gryzmoły straszne. Ale to bierzemy. Bierzemy to i się tym cieszymy, bo dzięki temu czemuś, tej materii, tworzy się relacja. Bóg bierze od nas to, na co nas stać. Stać nas na tydzień chodzenia na Adwentu, Bóg to bierze. Stać nas na niedzielne Eucharystię, tylko tyle, Bóg to bierze. Stać mnie raz w roku uklęknąć i się pomodlić, Bóg to bierze, żeby budować relacje.
Anna z tej wdzięczności. Zobaczcie, ona mówi tak, że Pan wtrąca do otchłani i Pan z niej wyprowadza. Jeżeli jesteś dzisiaj w otchłani, to się nie bój, bo to ręka Pana. Pan poniża i Pan wywyższa, tak Anna śpiewa. Jeżeli dzisiaj się czujesz poniżony, jeżeli się ktoś dzisiaj upokorzył, to się nie bój. To jest święta rzeczywistość. To Pan zrobił. My czasami mamy wrażenie, że jeżeli ktoś mnie poniżył, to źli ludzie to zrobili. To ludzie głupi. A przecież Pan to dopuścił. Może źli ludzie tego nie zrobili, może Pan. Może miłość to zrobiła. Miłość mnie poniżyła. Ta sama miłość, która jest w stanie wziąć ode mnie jajko, żeby zbudować prostą relację. Maryja wyśpiewuje Bogu ten cały hymn Magnificat. Ona go uwielbia. I my jesteśmy też do tego zaproszeni, żeby dziękować Bogu. Tylko ważne jest, żeby nie przeceniać swoich słów. No bo jak ja mogę Bogu podziękować? Co ja mogę Mu dać? Co jesteś w stanie dać Bogu, z czego On by się tak naprawdę cieszył, jeżeli On jest Stwórcą wszystkiego? To ja potrzebuję Bogu dziękować, żeby sobie zdać sprawę z tego, że On jest, że On gdzieś przychodzi, że był wtedy, kiedy Go nie widziałem.